Magazynujemy dziedzictwo narodowe. Wszystkie obrazy, dzieła sztuki, których uczyliśmy się w szkole, no mają finalnie spocząć w magazynach w Lesznowoli. Ta cała fasada tak biało-czarna ma oddawać kod kreskowy. Cztery fabryki pracowały na to, żeby w tym tempie zaopatrzyć budowę w materiały. Takich realizacji ja w Polsce nie znam. Centralny Magazyn Zbiorów Muzealnych jest projektem wyjątkowym dla Pozbruku, ale też jest wyjątkowym projektem w skali naszego budownictwa w Polsce. Obiekt był zaprojektowany w technologii szkieletowej. Wspólnie tutaj z zespołem naszych projektantów przekonaliśmy generalnego wykonawcę do rozwiązania, gdzie jakby całą konstrukcję przenoszą ściany prefabrykowane. Ma to szczególne znaczenie w zakresie samego mikroklimatu w budynku. Także czując tutaj też odpowiedzialność za nasze dziedzictwo narodowe, wypracowaliśmy rozwiązania, które zapewniają odpowiedni mikroklimat tych pomieszczeń pod kątem wilgotności, temperatury, ale i takim parametrem, który był tam dosyć istotny, była odporność na potencjalne zagrożenie w wyniku ataków terrorystycznych, gdzie ta konstrukcja, tak, żelbetowa zapewnia dużo większą sztywność tego obiektu i zabezpiecza też w większym stopniu dzieła sztuki. Kluczowym takim aspektem, który tutaj się też przełożył na wybór technologii prefabrykacji, jest czas realizacji. Budując ten obiekt w technologii tradycyjnej, no to trzeba byłoby założyć pewnie harmonogram 2-3 razy dłuższy. Natomiast dzięki gotowym rozwiązaniom, dzięki wyborze takiej technologii, ta budowa jest realizowana w bardzo intensywnym, szybkim tempie. Że jest to na pewno duże wyzwanie dla nas, duże wyzwanie też dla generalnego wykonawcy, dla firmy Polimex Infrastruktura, duże wyzwanie dla naszego partnera w tym przedsięwzięciu, firmy Marat. Natomiast wspólnie, mimo różnych trudności, w tym pogodowych, tego przełomu roku, organizacyjnych, no i też tempa budowy, udaje nam się z powodzeniem już powoli finiszować.